Damian Rosłoniec, dzień dobry. Wyrok drugiej instancji w sprawie Milorada Dodika, prezydenta Republiki Serbskiej. I tutaj słowo wyjaśnienia dla tych, którzy nie wiedzą i przypomnienie dla tych, którzy wiedzą. Bośnia i Hercegowina dzieli się na Federację Bośni i Hercegowiny, dystrykt Bryczko i Republikę Serbską, nie mylić z państwem Serbia. I właśnie Republiki Serbskiej prezydent został skazany. Za co, na ile i czy wyrok zostanie wykonany, o tym Paulina Wankiewicz, Zespół Środkowoeuropejski Ośrodka Studiów Wschodnich. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To jest podcast Ośrodka Studiów Wschodnich.
Wyrok dla Dodika zapadł 1 sierpnia. To jest rok więzienia oraz 6 lat zakazu prowadzenia działalności politycznej. Co się wydarzyło?
Wyrok jest tak naprawdę kulminacją secesjonistycznej polityki Milorada Dodika, który od kilku lat zaostrza tę politykę secesji Republiki Serbskiej od Bośni i Hercegowiny. Ona ma na celu osłabienie instytucji centralnych, a także zwiększenie autonomii Republiki Serbskiej, a nawet jej potencjalne oderwanie od Bośni i Hercegowiny. On w ramach tej strategii postuluje wycofanie się bośniackich Serbów z kluczowych organów centralnych, takich jak wspólny wymiar sprawiedliwości, armia czy system podatkowy. W obronie tych instytucji centralnych występuje wysoki przedstawiciel w Bośni i Hercegowinie. Obecnie funkcję tę sprawuje Niemiec Christian Schmidt, który posiada bardzo szerokie kompetencje ustawodawcze i wykonawcze, co znaczy, że może podejmować pewne decyzje, ma prawo ustawodawcze, może dowolnych urzędników usuwać, może wprowadzać poprawki do kodeksu karnego, może zawieszać działanie konstytucji, także jego kompetencje są naprawdę, naprawdę ogromne. Generalnie Milorad Dodik i w ogóle Republika Serbska jest dość sceptycznie nastawiona do tego urzędu, a w szczególności do Christiana Schmidta jako takiego. Uważają, że jest on reprezentantem społeczności międzynarodowej nielegalnym, ponieważ nie został zatwierdzony przez Radę Bezpieczeństwa ONZ-u, co jest prawdą. Schmidt nie był zatwierdzony przez Radę Bezpieczeństwa, ale to nie jest konieczne, to nie jest warunek, a i tak wspólnota międzynarodowa uznaje jego mandat. I w 2023 roku Parlament Republiki Serbskiej, w której partia Milorada Dodika ma większość, przyjęła ustawę, która mówiła o tym, że decyzje wysokiego przedstawiciela oraz Trybunału Konstytucyjnego, tak mówiłam wcześniej o tym, że chodzi tutaj o kluczowe organy centralne, nie obowiązują na terytorium Republiki Serbskiej.
Wysoki przedstawiciel, to była taka właściwie próba sił pomiędzy Schmidtem a Dodikiem, unieważnił te ustawy oraz wprowadził poprawki do kodeksu karnego. Tak jak wspomniałam, na mocy uprawnień bońskich ma taką możliwość, w którym to karalne jest nieprzestrzeganie decyzji wysokiego przedstawiciela. No Dodik mimo to zignorował te poprawki, a na mocy zmienionego kodeksu karnego prokuratura BiH wszczęła postępowanie przeciwko Dodikowi, które trwało rok. Najpierw był wyrok sądu pierwszej instancji i 1 sierpnia wyrok sądu drugiej instancji, który de facto jest taki sam. I oznacza to, że Milorad Dodik został skazany na rok więzienia oraz 6 lat zakazu prowadzenia działalności politycznej. Jeśli chodzi o konsekwencje prawne, to rok więzienia w Bośni i Hercegowinie w świetle tamtejszego prawodawstwa można wykupić, co znaczy, że każdy dzień więzienia to 100 marek, czyli około 218 złotych, czyli wykupienie całego roku pozbawienia wolności to niecałe 80 tysięcy złotych. No, Milorad Dodik jest dość majętną osobą, więc to nie powinno być dla niego problemem. Natomiast to, co jest jakby takim kluczowym aspektem tego werdyktu, to zakaz sprawowania funkcji publicznych. I on się odnosi na wszystkie funkcje, które są finansowane z budżetu i tutaj nieważne, czy z budżetu centralnego, podmiotowego, czy lokalnego, co by znaczyło, że Milorad Dodik nie może pełnić aktualnej funkcji, czyli prezydenta Republiki Serbskiej. Zgodnie z ordynacją wyborczą tego kraju mandat wygasa, jeśli dany urzędnik został prawomocnie skazany, a tak się właśnie stało w przypadku Milorada Dodika.
Jak Dodik zareagował na ten wyrok albo jego zwolennicy?
Dodik zareagował oczywiście bardzo ostro. Stwierdził, że proces był politycznie motywowany, odrzucił wyrok sądu Bośni i Hercegowiny.
Czyli chce zostać dalej prezydentem.
Tak, no tutaj kluczowa jest decyzja Centralnej Komisji Wyborczej, która musi podjąć decyzję o unieważnieniu mandatu prezydenta i tak się stało. W dniu, w którym rozmawiamy, Centralna Komisja Wyborcza podjęła taką decyzję. A kolejnym krokiem powinno być rozpisanie przedterminowych wyborów na prezydenta Republiki Serbskiej. To się jeszcze nie stało. To jest wciąż przed nami. Natomiast jeśli chodzi o samego Dodika, to on stwierdził, że sąd Bośni i Hercegowiny nie miał prawa osądzić go w tym procesie, ponieważ sama postać Christiana Schmidta jest nielegalna, on nielegalnie przedstawia społeczność międzynarodową, a więc jego decyzje nie mają mocy prawnej. To jest taka jego główna narracja. Oprócz tego oczywiście w swoim tradycyjnym stylu zagroził secesją, powiedział, że Republika Serbska podejmie dalsze kroki, że prześladowanie Serbów musi się skończyć, także ta narracja została utrzymana. Wzywa także do powołania rządu jedności narodowej w Republice Serbskiej.
Brzmi to jak bunt.
No tak, tutaj Dodik próbuje się bronić przed polityczną emeryturą, tak bym to nazwała, i wzywa do bojkotu przedterminowych wyborów, jeśli takowe zostaną rozpisane. Co ciekawe, Dodik, a właściwie jego adwokat zapowiedział, że złożą apelację od wyroku do Trybunału Konstytucyjnego Bośni i Hercegowiny, co jest taką dosyć groteskową sprawą, bo przecież to jest trybunał, którego Dodik nie uznaje, ale to jest jedyna ścieżka, żeby następnie złożyć sprawę do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu. Także zakłada on tutaj taką, że ta walka polityczno też na drodze sądowej będzie kontynuowana.
To koniec kariery Dodika? Będzie emerytura polityczna?
Czy to jest, myślę, że na chwilę obecną to jest dosyć trudne pytanie i jest takich kilka scenariuszy rozwojowych. Jeden z nich, taki najbardziej pozytywny, to to, że Dodik faktycznie przestaje być prezydentem Republiki Serbskiej. Państwo prawa działa, Centralna Komisja Wyborcza najpierw unieważnia mandat prezydenta, a potem rozpisuje kolejne wybory. No i przychodzi nowy kandydat, z którym tam relacje będą układane. Natomiast Dodik jest u szczytu władz od wielu lat i na pewno nie ma zamiaru tak łatwo się poddawać. On de facto wydaje mi się, że będzie szedł w taką stronę, w której będzie ignorował werdykt sądu, albo będzie próbował go zlekceważyć, zakwestionować, co może sprawić, że Centralna Komisja Wyborcza na przykład tych wyborów nie rozpisze i będzie taki pewien takie pewne limbo, jeśli chodzi o instytucje w samej Republice Serbskiej, co może doprowadzić do takiego kryzysu instytucjonalnego, który właściwie jest w Bośni i Hercegowinie obserwowany od wielu lat. A takim chyba najgorszym scenariuszem to fakt tego, że Dodik może wykorzystać trwający kryzys, aby eskalować swoje żądania, na przykład powołując nową konstytucję Republiki Serbskiej, wycofując bośniackich Serbów z instytucji centralnych, co de facto doprowadzi do takiej dysolucji całego państwa. Oczywiście to wszystko zależy od reakcji społeczności międzynarodowej, czy będzie ona na tyle zdeterminowana, aby tutaj faktycznie dążyć do poszanowania tej litery prawnej i żeby Dodik odpowiadał prawnie za to, co zrobił.
No właśnie, jakie były reakcje międzynarodowe? Domyślam się, że na przykład prezydent Serbii Vucic poparł Dodika.
Tak, jeśli chodzi o reakcje międzynarodowe, to one możemy je skategoryzować w takich dwóch blokach. Jeden to są reakcje, które popierały Dodika, a drugie to są te, które były za poszanowaniem werdyktu sądu Bośni i Hercegowiny. Po stronie Dodika oczywiście stanęła sąsiednia Serbia z prezydentem Aleksandrem Vuciciem na czele, który ten temat wyroku sądu był jednym z tematów posiedzenia Rady Bezpieczeństwa, którą on zwołał. On jednogłośnie potępił ten wyrok. Powiedział, że nie uznaje wyroku sądu Bośni i Hercegowiny, co jest też dosyć groteskowe, no bo tutaj jest wyrok wymiaru sprawiedliwości sąsiedniego państwa, także nie wiem tutaj, kto w ogóle nadaje prawo, żeby Vucic miał taką ocenę. Stwierdził, że jest on przygotowany politycznie, stwierdził, że on niejako ingeruje w sytuację, w sprawy wewnętrzne w Bośni i Hercegowinie i zaznaczył, że Serbia nigdy nie wyda Dodika, jeśli ten będzie w Serbii, a przyjdzie na przykład nakaz aresztowania go, ale tak jak powiedziałam, jest wysoce prawdopodobne, że Dodik po prostu tę karę roku pozbawienia wolności wykupi. A dodatkowo to, co myślę, że jest w sumie najważniejsze jako interpretacja tych wydarzeń, to fakt, że Aleksandar Vucic zawsze bardzo ochoczo komentuje sytuację w Kosowie czy w Bośni i Hercegowinie, kiedy w jego własnym kraju źle się dzieje, a w Serbii trwa właściwie od 9 miesięcy, trwają masowe protesty i faktycznie mierzy się z dużą z dużym kryzysem swojego reżimu. No i Bośnia to taki idealny temat zastępczy, który ma konsolidować ludzi wokół takich ważnych tematów narodowych, niejako odsuwać te problemy wewnętrzne, które są obecne. Także to faktycznie to jest taka taktyka Aleksandra Vucicia. W obronie Milorada Dodika stanęła oczywiście Rosja i tutaj w tej sprawie wypowiedział się rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow, który podobnie jak tutaj władze w Belgradzie określił skazanie Dodika jako wyrok w pełni polityczny, mający na celu ograniczenie wpływów Serbów. A także tutaj Pieskow miał ostrzec, że wyrok może przynieść negatywne konsekwencje dla sytuacji bezpieczeństwa w Bośni i na całych Bałkanach. W podobnym duchu wypowiedziało się rosyjskie MSZ, a Rosja nawet miała wnioskować o niezwłoczne spotkanie Rady Bezpieczeństwa dotyczące sytuacji w Bośni i Hercegowinie, wskazując, że to skazanie znacznie pogorszyło atmosferę polityczną i miałoby stanowić takie poważne zagrożenie dla porozumienia z Dayton. Tutaj jeśli chodzi o celowość takich komunikatów, to wydaje mi się, że jest to przede wszystkim taka próba odwrócenia uwagi od sytuacji na Ukrainie, zmuszenie liderów na przykład Unii Europejskiej do przekierowania zasobów dyplomatycznych czy też wojskowych, bo w Bośni i Hercegowinie stacjonują żołnierze unijnej operacji EUFOR Althea. Także ta uwaga ma być przekierowana z Ukrainy na Bałkany jako na taki ten region, który jest aktualnie niestabilny i to zdecydowanie byłoby na korzyść Kremla. Natomiast to, co jest bardzo interesujące, to to, że po stronie Milorada Dodika stanęło jedno z państw unijnych. Mowa oczywiście o Węgrach. Premier Węgier Viktor Orban wyraził swoje wsparcie dla Dodika, który zresztą odwiedził go w Budapeszcie. Stwierdził, że to jest takie zwyczajowe polowanie na czarownicę, że jest to dyktatura z Brukseli, która ma na celu obalenie demokratycznie wybranego lidera. To się wpisuje w trochę takie też w kontekst wewnętrzny węgierski i krytyki Brukseli. Jeśli mówimy o tym, kto stanął po stronie tego poszanowania werdyktu sądu, to było to oczywiście Unia Europejska, były to Niemcy, była to Chorwacja, co jest szokujące, bo Chorwacja zazwyczaj jednak jest dosyć ostrożna i ma pewien sentyment do Milorada Dodika, ale też Wielka Brytania. Także tutaj oni, jakby duży nacisk był na to, aby jednak poszanować to, co sąd Bośni i Hercegowiny postanowił, aby starać się kończyć te spory polityczne i żeby przywracać jakby to normalne funkcjonowanie w Bośni i Hercegowinie.
Do czego dąży Dodik długoterminowo? On chce secesji, rozpadu Bośni, ja nie wiem, może kontroli w całej Bośni.
Milorad Dodik, jeśli chodzi o warstwę narracyjną, to bardzo często mówi o secesji. Natomiast to jest takie zawsze trudne pytanie, czy on faktycznie tej secesji chce, czy po prostu chce eskalować żądania, które będą dla niego korzystne, a to widmo rozpadu państwa ma być takim kijem, który tą społeczność międzynarodową będzie zmuszać do kolejnych ustępstw w jego kierunku. Na pewno Milorad Dodik chce jak najwięcej niezależności i jak najwięcej kompetencji dla Republiki Serbskiej, tak aby mógł jeszcze większą kontrolę sprawować w tym podmiocie. Milorad Dodik jest na pewno politykiem, któremu zależy na bogaceniu się i na utrzymywaniu takiego monowładztwa. Także to są główne cele. Oczywiście w takiej warstwie narracyjnej on chce, żeby społeczność międzynarodowa zniknęła z Bośni, chce oderwania albo połączenia Republiki Serbskiej z Serbią. Natomiast no, to jest pytanie, na ile taki scenariusz jest w ogóle możliwy. Natomiast to, co na pewno Dodik robi, no to gdzieś tam rozmontowywanie ładu społecznego i politycznego przede wszystkim w całym kraju, bo Bośnia i Hercegowina praktycznie od 2 lat jest w stanie takiego impasu politycznego, właśnie głównie przez bośniackich Serbów, którzy nie zgadzali się na wiele reform związanych z procesem rozszerzenia, co sprawiło, że Bośnia i Hercegowina nie otrzyma 10% z zapowiedzianych środków finansowych z planu wzrostu. Jest to głównie motywowane właśnie obstrukcją bośniackich Serbów w rządzie centralnym. Także skutki jego działalności już są widoczne.
Ma zostać wybrany nowy prezydent Republiki Serbskiej, ale Dodik uważa, że on jest tym prezydentem, że nim zostanie.
Co tam się dalej będzie działo? Wejdźmy w tę sferę spekulacji.
Wydaje mi się, że wszystko zależy od końcowego rezultatu tego sporu pomiędzy instytucjami centralnymi a Miloradem Dodikiem. Jeśli Dodik się podporządkuje, jeśli odbędą się nowe wybory w Republice Serbskiej, to niejako system sprawiedliwości w Bośni i Hercegowinie, ta litera prawa się umocni. Będzie taka świadomość tego, że te instytucje są silne i mają prawo podejmować niezależne decyzje. Natomiast jeśli Dodik, jeśli uda mu się zebrać też poparcie na przykład opozycji w Republice Serbskiej i dojdzie do bojkotu tych przedterminowych wyborów, no to tutaj to pole do takiej destrukcji jest zdecydowanie większe. Możliwa jest ta dysolucja państwowa, będzie jeszcze większa. Tutaj oczywiście wszystko zależy, na ile społeczność międzynarodowa, przede wszystkim Unia Europejska i Stany Zjednoczone będą zaangażowane w to, aby ten spór rozwiązywać. Dotychczas mam takie poczucie, że Unia Europejska nie ma jednego konkretnego stanowiska. Tak jak powiedziałam, na przykład jeśli chodzi o sankcje na Milorada Dodika, to one były dotychczas blokowane przez Węgry. Także tutaj nie ma takiego jednolitego stanowiska, co oczywiście osłabia pozycję Unii Europejskiej na Bałkanach. Wydaje mi się, że to, co na pewno się wydarzy, to impas polityczny, który będzie miał odzwierciedlenie właśnie w europejskiej ścieżce tego kraju. Bośnia i Hercegowina jest najgorzej przygotowanym państwem kandydackim i nie wydaje się, żeby w najbliższych miesiącach była taka dobra atmosfera polityczna, żeby te wymagające reformy unijne wdrażać. No i chyba jakbym miała spojrzeć na to wszystko z takiej ludzkiej perspektywy, to to, co Milorad Dodik robi, jest przede wszystkim niebezpieczne, bo to pogłębia taki kryzys i pesymizm mieszkańców tego kraju, który de facto sprzyja decyzji o emigracji. Bośnia i Hercegowina jest jednym z najszybciej wyludniających się państw w Europie. I to nie dlatego, albo nie tylko dlatego, że w BiH żyje się źle, jeśli chodzi o kwestie finansowe, ale bardzo często jak się czyta różne badania czy różnego rodzaju analizy, wychodzi, że mieszkańcy tego kraju przede wszystkim mają poczucie, że nie ma tam przyszłości dla ich dzieci i oni jakby o tą przyszłość chcą zawalczyć i to zazwyczaj poza granicami Bośni i Hercegowiny.
Sytuację w Bośni obserwujemy, analizujemy. Właściwie Paulina Wankiewicz analizuje. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
I zapraszam do posłuchania innych podcastów na kanale Ośrodka Studiów Wschodnich i obejrzenia naszych filmów. Do usłyszenia.
Wysłuchali Państwo podcastu Ośrodka Studiów Wschodnich. Więcej nagrań można znaleźć na stronie www.osw.waw.pl.